Ja bardzo lubię podróżować, natomiast w tym roku mam taką potrzebę, staram się podążać za głosem serca. Mam potrzebę, żeby zostać w Polsce i żeby inaczej spędzić te wakacje, nie gdzieś w Turcji, w Egipcie, w Maroko, gdziekolwiek, tylko żeby pojeździć sobie po tym regionie, który w sumie bardzo dobrze znam, bo to moje rodzinne strony, południowo-wschodnia Polska i Roztocze, ale żeby popływać kajakiem, pojeździć konno, pochodzić po lasach, zwiedzić właśnie południowo-wschodnią część Polski i poobcować z tą naturą. To dla mnie jest bardzo kojące i mam zamiar tak zaplanować mój urlop, żeby był bardzo aktywny, właśnie rowerowy, ponieważ przez tamten region przechodzi trasa GreenVelo. Zabrać dzieciaki, zabrać moich rodziców i pokazać im Roztocze z trochę innej strony.
Jeżeli chodzi o wakacje, to wiele osób mówi, też widać to na forach, nawet memy się pojawiają, że w Polsce jest po prostu strasznie drogo. Czy właśnie, jak ty to odbierasz, czy nie boisz się tych cen?
To zależy, z czego korzystamy. Ja w tym roku wybieram się też podczas wakacji na akcję charytatywną TourDuMontBlanc razem z panem Janem Baranikiem. Jest to dziadek chłopca Olinka, jest to jego wnuk, który jest chory i cały czas potrzebuje leczenia. I dziadek wymyślił sobie taką inicjatywę, że będzie co roku coś ciekawego, takiego trochę szalonego robił, żeby nagłośnić tą zbiórkę. I 2 lata temu przeszedł główny szlak beskidzki. Rok temu przejechał w sandałach Polskę dookoła na rowerze, a w tym roku idzie właśnie na TourDuMontBlanc, ja idę razem z nim. Dlaczego o tym mówię, że drogo? To wszystko zależy od tego, jakie mamy oczekiwania. Jeżeli chcemy mieszkać wiesz, w luksusowym hotelu, codziennie korzystać z masaży, jeść na mieście, no to na pewno będzie drogo, bo faktycznie ceny są wysokie. Ale ja uważam, kiedyś Kuba Porada w swoim programie pokazał, że można za niewielkie pieniądze, planując wszystko wcześniej, naprawdę nie wydać dużo, a świetnie się bawić. Dlatego ja zachęcam wszystkich, żeby bardziej szperali, szukali różnych rozwiązań. Czasami spanie pod namiotem właśnie, bo na TourDuMontBlanc my będziemy spać cały czas w namiotach i dzięki temu ta wyprawa nie będzie dla nas aż tak kosztowna. Naszym celem jest zebranie pieniędzy na leczenie dziecka, a my po prostu będziemy się cieszyć tym, co dookoła, a będzie się czym cieszyć. I wiem, że woda jest najważniejsza, nie drogie napoje, czasami też wyskokowe, tylko woda, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy byli nawodnieni. A woda czasami nic nie kosztuje, bo jak chodzimy po górach, to my bierzemy wodę ze strumienia górskiego.